Ile zarabiają żużlowcy? Ile wydają na sprzęt oraz ile mają z kontraktów sponsorskich? Pewnie wielu z Was zadawało sobie to pytanie. Witajcie na kanale Czarny Sport, a w dzisiejszym odcinku postaram się sprecyzować, ile zarabiają żużlowcy. Na wstępie zachęcam do subskrybowania kanału Czarny Sport. My już lecimy z tym materiałem, jednak wcześniej dodam, że nie każda kwota będzie dokładna co do złotówki, więc zarobki żużlowców ukazanych w tym filmiku bierzcie w przybliżeniu. Nie przedłużam i lecimy. Na początek weźmy sobie Grand Prix. Pula nagród w poszczególnych rundach wynosi 84,5 tysiąca dolarów. Zawodnik, który wygra jedną rundę Grand Prix, otrzymuje 12 tysięcy dolarów, to jest 48 tysięcy złotych. Drugi zawodnik otrzymuje 8800 dolarów. Trzeci zawodnik może liczyć na 7200 dolarów. Czwarty 6200, piąty 5200 i tak dalej, i tak dalej. Reszta zarobków aż do miejsca 18 wyświetla Wam się w tej chwili na ekranie. Jak widzicie, zarobki w Grand Prix nie są takie duże w porównaniu do piłkarzy, którzy zarabiają kilka milionów za zdobytego gola. Trzeba brać pod uwagę, że żużel jest mniej popularnym sportem od piłki nożnej, a Polska Liga to najlepsza żużlowa liga świata i do niej właśnie przejdziemy. W PGE Ekstralidze w zależności od kontraktu zawodnik za jeden punkt może otrzymać nawet do kilku tysięcy złotych. Według nieoficjalnych danych Martin Vaculik w Falubazie Zielona Góra za jeden punkt miał otrzymać 8 tysięcy złotych, a Niki aż 10 tysięcy złotych za punkt. Oczywiście pojawiają się też bonusy, ale one są liczone w zależności od podpisanego kontraktu. I teraz zobaczycie dopiero poziom różnicy pomiędzy Ekstraligą a pierwszą ligą. W pierwszej lidze za jeden punkt można płacić maksymalnie 1200 zł, czyli o niebo mniej niż w Ekstralidze. Punkty jednak nie muszą być największym dochodem żużlowców od klubów. Podpisując kontrakt, zawodnik otrzymuje daną kwotę za przejście do ich klubu. Jaka to kwota? Nie można jej dokładnie określić. Jason Doyle, przechodząc do Włókniarza, podobno otrzymał 2,1 miliona złotych, a podobno Krzysztof Kasprzak miał propozycję od Motoru Lublin tylko na 200 tysięcy, więc kwoty te wcale nie są przybliżone. W Mistrzostwach Świata Juniorów można zarobić, ale znacznie mniej. Za wygraną jednego turnieju zwycięzca otrzymuje 2,5 tysiąca euro, drugi zawodnik 2000 euro, trzeci 1800 euro. Reszta jak zwykle wyświetla Wam się na ekranie. Nie można zapominać też o wydatkach, które żużlowcy muszą poświęcić przed sezonem. Sprzęt, mechaników, a to wszystko kosztuje. Przybliżę teraz wydatki średniego żużlowca. Jeden motor około 41 tysięcy złotych, więc przy kilku maszynach ta kwota wzrasta nawet do 250 tysięcy. Awaria około 38 tysięcy złotych. Silnik przegląd około 3 tysięcy złotych, a remont silnika 15 tysięcy złotych. Strój około 22 tysięcy złotych. Bus około 65 tysięcy złotych. Mechanik na miesiąc średnio 10 tysięcy złotych, a więc trzech mechaników rocznie do 180 tysięcy złotych.
Więc wydatki średniego żużlowca mogą się wahać od 450 tysięcy złotych nawet do miliona złotych, a zawodnicy niektórzy nawet tyle nie zarabiają. Oczywiście przychodzą też pieniądze za kontrakty sponsorskie, ale o tym za chwilę. Szacuje się, że Jason Doyle w roku, w którym został mistrzem świata, czyli 2017, zarobił około 87 tysięcy dolarów, co daje 306 tysięcy złotych. Natomiast ósmy w 2017 roku Emil Sajfutdinow zarobił tylko nieco ponad 200 tysięcy złotych. Zawodnicy pieniądze otrzymują również od sponsorów, którzy płacą im za podpisanie kontraktu i reklamowanie firmy. Bartosz Zmarzlik za podpisanie kontraktu z Orlen Team dostał około 1 miliona złotych. Dla porównania zarobków żużlowców i piłkarzy, najlepsi piłkarze zarabiają około kilkunastu milionów euro na sezon. Żużlowcy nie dopinają nawet 1 miliona złotych. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że jasno przedstawiłem, ile może zarobić dany żużlowiec. Jeśli Wam się taki materiał spodobał, to zasubskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę. Do następnego takiego odcinka. Na razie, cześć.